Jest właśnie godzina trzecia w nocy, a my weszliśmy do gierki Inside Out dwa, czyli w głowie się nie mieści i to są jej rodzice, ale jest mega creepy, mega ciemno, czarno dookoła, dlatego że z tymi gierkami coś się dzieje nie tak w nocy o trzeciej. Jest ze mną Patty, moja dziewczyna.
Jestem, jesteśmy razem, jest bardzo ciemno, ale jakoś damy radę.
Patty X Team! <laughs> Patty X Team, a tu jestem ja, SmileSlow Team. Będzie się dużo działo, więc oglądajcie. Patrzcie, po prawej nic nie ma, jest czarno, ja tu nic nie widzę.
Jak ciemno, naprawdę.
Po lewej tak samo. Ta gra jest mega ściemniona. Widzicie coś, widzowie? Weźcie sobie rozjaśnijcie, bo ja nic nie widzę, jak gdzieś idę. Ale jest, o, tutaj ściana. Widzę jakąś ścianę, która mnie zablokowała, ale...
Ty mi tak nie uciekaj, żebym cię nie zgubiła.
Właśnie nie możemy się zgubić w nocy, dlatego że będziemy przechodzić i możemy się teleportować w różne miejsca.
Tak.
O, tutaj pokazuję wam, mamy różne miejsca do teleportacji się, do głowy dziecka, do produkcji marzeń, do skrzyni, do lodowej sali.
Jakie dziwne nazwy, co?
To są mega dziwne nazwy, tutaj są mega dziwne. Ja nawet nie wiem, o co tu chodzi, ja się pytam. System wierzeń, jakiś ojcowie kierują kwatera... Co jest? Ej, dobra, oglądajcie, będzie się działo. Kliknijcie łapeczkę w górę. O, czekaj. Kto widzi w ciemności łapeczkę? E, tam jest łapeczka, ja widzę, widzę, widzicie? O, tam jest taka małe, mała. <laughs> Ej, widzowie, widzicie? O, ja widzę. Łapeczkę widzę, wy też możecie kliknąć łapeczkę teraz. I zobaczmy ją wspólnie. Z, o, kto widzi, to klika. A Patty, widzisz? Ja tam widzę subika też.
E, czekaj, czekaj, gdzie?
<laughs> Teraz subika!
E, a, widzę, widzę! <laughs> No oczywiście, że widzę.
Subika widzę!
Takie rzeczy to ja zawsze widzę.
Teraz jest subik! Ej, czekaj! Grupę widzę! Grupa SmileSlow Team! Widzowie! SmileSlow Team właśnie jest taka grupa, na którą możecie do mnie dołączyć. Pamiętajcie o tej grupie. I fajne koszulki też mamy. Możecie dołączyć do naszej grupy. Ja mam swoją grupę, Patty ma swoją, ale w każdej oczywiście jesteśmy. I na mojej grupie są fajne koszulki SmileSlow Team i nie tylko z minką uśmiechniętą. Możecie być w moim teamie, dołączyć, grać z nami, albo mieć takie koszulki, bluzy, albo jak Patty, albo jak ja.
I taki topik, jak ja mam, zapraszam.
Tak, i grajcie z nami. Możecie mnie zaobserwować i dodać do znajomych na Robloxie. Pierwsza linia w opisie, klikajcie, wbijajcie. Dobra, a my się teraz skupiamy na gierce. Skupiamy się dlatego, że możemy tutaj kliknąć przycisk. Kliknąłem coś!
<gasps> Ej, co jest?
Kliknąłem coś! Kliknąłem, kliknąłem. Coś się zapaliło!
To się podświetliło.
Coś tu jest, coś tu jest. Co jest? Co to jest?
Co to jest? Nie wiem.
Halo? Coś się pojawiło.
Halo, ej, ej, mi coś zgasło.
Czekaj, ja kliknę jeszcze raz, uwaga.
Widziałeś to?
Ej, to jest mega dziwne, klikam. Leci coś, leci coś, co to...
Leci, leci coś, co to jest?
Co to jest? Ej, to są jakieś wspomnienia, które jej się toczą może.
Chyba tak, chyba masz rację.
Dobra, teleportujmy się gdzieś indziej. Chodźmy może do system wierzeń.
Dobra.
Bum. Co jest? Ej, dobra, to jest mega dziwne, to też tak było w tej bajce w filmie?
O!
Yy, ja nie wiem.
Yy, jak to wygląda?
Widzowie, to też tak było tam? Yy, to jest mega dziwne, ale dobra. Jesteśmy w jakiś system, jak to się ciągnie do góry? Możemy tu wierzyć, czy nie? Bo tak to się nazywa, albo to źle jest przetłumaczone. Możemy iść pływać, uwaga. Pływam, pływam, pływam?
Ej, to, ej, to To nie jest do pływania.
To jest, co to? To nie jest pływanie. Ej, to nie jest woda! Ja myślałem, że to woda do pływania. <laughs> Ja myślałem, że to morze jakieś. Ej, albo to morze wspomnień.
Ej, ale nasze stopy są pod, sto- pod morzem jakby.
Albo to jest ocean i morze wspomnień, że tutaj mamy i pływamy w wspomnieniach. Nie wiem, dobra, teleportacja dalej. Uwaga, idziemy teraz do ziemi wyobraźni. Boom! Co jest w wyobraźni jesteśmy? O, to już lepiej wygląda. I mamy frytki. <laughs> Nasza wyobraźnia to frytki.
Ale ona ma wyobraźnię.
Nasza wyobraźnia to frytki. Zobaczcie, tu są frytki. Ile frytek!
Też bym sobie zjadła.
Nie no, serio? Ej, kto je tyle frytek, kurde? Przecież tych jest dużo.
Ej, smile... Smile slow?
Ja...
Poczekaj.
Co?
Yy, weź, kto to jest?
Co się dzieje?
Przecież my, my jesteśmy tutaj sami.
Ej! Ktoś nas obserwuje.
Przecież... Ale przecież my byliśmy tutaj sami. Kto to jest w ogóle?
Ktoś nas obserwuje.
Jak, jak ten ktoś stoi, ty widzisz, kto to jest?
Eee, przepraszam, ale to jest mój serwer, bo ja go wykupiłem. Ja wydałem Robuxy. Ja sobie kupiłem serwer za dwadzieścia Robuxów i jak ty możliwe, że tu weszłaś?
Tak.
Tylko my mamy dostęp, bo ja dałem dostęp do Patty i mi, bo to jest y, serwer mój, w sensie ja go y, sobie zakupiłem za Robuxy, a jak ty weszłaś tu?
To jest jakiś haker? Czy co?
Eee, kim ty jesteś? Co jest? Ej, czemu ona ma... Ej, czemu ona się nazywa sześć Inside Out sześć sześć sześć?
To, to, to nie brzmi dobrze.
O nie, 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 to duchy, to duchy jakieś.
Eee, no chyba tak.
Ej, to, to będzie możliwe. Ale widzowie, słuchajcie, to niemożliwe, żeby ktoś tu wszedł, dlatego że ja mam serwer tylko dla mnie i dla Patty. Nie mogą inne osoby wejść, bo ja mam zablokowany dostęp, więc...
Ej, ona podchodzi za nami, ta osoba.
Czemu tak wyglądasz? Jakaś mega dziwna twarz, ej, to jest mega creepy.
Ej, to mi przypomina tę emocję. To jest chyba, chyba nuda.
Emocje? Nuda?
Ennui.
Albo Enui? Nie wiem. Dobra, lepiej sobie, lepiej pójdźmy. Aaaa, zostaw nas, zostaw mnie, nie wiesz.
Chodźmy stąd. Ej, na shifta można szybciej biegać, uciekniemy jej.
Albo szybko, o dobra. Aaaa.
Między frytki się schowajmy.
Chodź, między frytki, tak, to dobry pomysł.
Czekaj, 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 nie mogę cię zgubić.
Chodź, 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 chodź tu. Dobra, dobra. Okej, stoi.
Patrz.
Może nas nie znajdzie. Uciekliśmy.
O nie.
Jesteśmy między frytkami. Ile tu frytek jest? Abym sobie zjadł frytka. <laughs> Patty, ja bym cię zjadł. <laughs>
Też bym cię zjadła.
Mamy tu frytki.
Am.
A możemy wejść do góry? Nie, nie mogę.
Chyba zgubiliśmy tą osobę.
Dobra, chodźmy na zewnątrz. Zobaczmy tam kolejne wspomnienia.
Dobra.
Ej, to było mega dziwne, że jakaś osoba tu weszła Inside Out sześć sześć.
Ile tych wspomnień tu jest?
Mega dziwne. Pamiętajcie, że to jest w nocy. To wszystko dzieje się w nocy. I...
No przecież to widać, jak tu jest ciemno.
I to, no właśnie, tak, tak, no i tutaj też mamy noc i nie wiadomo co będzie, ale pokażę wam, bo mam paczkę ze SmileSlow Team! SmileSlow Team do miałego rana! Z mojego sklepu, patrzcie na to! W fajnym opakowaniu, to jest karton! I w każdym takim kartonie, jak zamówicie, to dostaniecie karton albo foliopak z moim logiem SmileSlow Team i minkami dookoła! Patrzcie na...
Yy.
Eee, ktoś podszedł do nas?
Państwo, chodźmy stąd. Faj... Ej, ale...
Ej, co jest?
Ale jak to? Jak, jak ten ktoś wie, że, że ty mówisz o paczce akurat?
Ona napisała fajna paczka!
Ale, ale jak fajna paczka, przecież...
Przecież... Przecież tylko ja to słyszę, nikt inny tego nie słyszy.
Ej, ale nikt tego nie widzi. Widzowie, tylko wy to widzicie i Patty to widzi. Yy, to. Yy, pa, paczkę, to jest moja paczka, a...
No właśnie.
A skąd...
<gasps>
Skąd ona to widzi? Teraz ja, to ja jestem w twojej głowie. Co? W mojej głowie?
To?
Nie wierzę ci. Nie, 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 nie jesteś w mojej głowie, nie jesteś moją emocją.
Dobra, dobra, to jest jakieś dziwne.
Nie. No dobra, skoro... Dobra, to czekaj. Skoro jesteś moją emocją, jesteś w mojej głowie tutaj, to napisz, yy, co jest z tyłu za mną. O. Co jest z tyłu za mną? Napisała poduszki. Weź im to przy... Ej, przybliżymy. Tutaj montażysta wam przybliży. Napisała poduszki. Napisała poduszki, czajcie? A za mną... Za mną są poduszki!
To się zgadza!
Za mną są... Ej, skąd ty to wie... Skąd ty to wiesz? Znaki za subskrypcję. Ej, też są za subskrypcję. Dobra, to... Czekaj, co ja będę...
Wymyśl coś jeszcze. To po, zapytaj się, co masz ubrane. O!
O, dobra, co mam ubrane? O, tego nie będziesz wiedziała. Ej, co mam na głowie? O, tego nie będzie wiedziała. Co mam na głowie i co mam na sobie, na ciele? No, uwaga, uwaga, tego nie zgadnie, tego nie zgadnie, to jest niemożliwe. Uwaga, uwaga. Pomarańczowa czapka SmileSlow trzy D. Co jest? No mam! Ona jest, no, pomarańczowa, no taka biało, no biało-pomarańczowa zgadła. SmileSlow Team to jest emblema trzy D, widzowie. Możecie sobie wejść na moim sklepie, są fajne czapki. smileslow kropka p l, klikajcie, proszenia. O, napisała pomarańczowa koszulka SmileSlow, mam pomarańczową koszulkę!
O, o, dobra, wiesz co?
Gadła! O!
Chodźmy stąd, chodźmy stąd, chodźmy stąd!
O nie, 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 nie! Aaaa! Szybko uciekać w nogi, w nogi, w nogi, zostaw mnie ty!
Teleportujmy się gdzieś indziej.
Zostaw ty mnie, duchu, diable, ty!
Szybko! Uciekajmy!
Szybko uciekam, uciekam, uciekam. Dobra, aż się skupiłem, czekaj, muszę poprawić swoją koszulkę. Dobra, ej. Słuchajcie.
Skąd te ktoś wszystko wie?
Ona, ona jest dziwna, ona jest z Inside Out, jakaś postać tam się pojawiła, ona wszystko widzi i wie, ale jak to możliwe? Przecież ja nagrywam to dla was, dla Patrycji, a nie, tu inna osoba nie ma dostępu do mojej kamery, więc to jest mega dziwne. Teleportujmy się gdzieś indziej. Chodźmy do kwatery głównej matek. Bum! Co to jest za matki? <gasps> Co to jest? <laughs> Ej, co to za gościu?
<laughs> Ulala!
Ale przystojniak, uuu.
No, ciekawe, ciekawe.
Ej, zostaw ty nas! Ona tu przyszła za nami, ona przyszła za nami, Patty.
O nie, dlaczego ona cały czas chodzi?
No właśnie, no. Ej, a co to za przystojniak tu stoi? To chłopak tej dziewczyny Riley, czy nie? Czy ona może ma takie marzenia, że chciałaby mieć takiego chłopaka? Ja nie wiem.
No nie wiem, to chyba jej mamy jest.
A, to mamy!
I ona myśli o nim.
A, chyba, że mamy. No nie wiem, dobra. <laughs> Ej, napisała coś. Nie pozbierasz się mnie, nie pozbędziesz się mnie do końca życia. Co? Ej, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, ty emocjo!
Ale skąd ona się tutaj pojawiła? My musieliśmy to, to jakoś przywołać, że to się tutaj to się pojawiło.
Zostaw mnie, zostaw mnie! Teleport, ucie- uciekam! Lodowa sala. Okej, jestem, jestem.
Czekaj!
O nie, co to za lód?
Szybko.
Aaa, ślizgam się!
A, ja nie mogę schamować!
O nie, to był błąd! Co tu tak ślizgo jest, kurde?
Ała!
I czemu to tak ciemno? Ale ślizgo jest, za ślizgo, za ślizgo. Co my mamy tu robić? Ej, piłka jakaś.
Jak jest ciemno!
O, tu jest coś? Ej, nie mogę, nie mogę biegnąć! Uuu, jak biegnę powoli.
Jest lód tutaj na dole, jesteśmy na sali. O nie, przyszła, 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 zostaw mnie!
O nie, ona znowu za nami przyszła. Ona wie wszystko, gdzie my idziemy, skąd ona to wie?
No nie wiem właśnie, to jest dziwne. Dobra, chodźmy może gdzieś indziej, teleportacja. Szybko, stłumienie emocje jakieś. Emocje stłumione? Ej, w słoiku jestem zamknięty, wypuśćcie mnie! Aaaa!
O nie, bo to są stłumione emocje.
O nie, chcę wyjść stąd, bo ona tu jeszcze się pojawi się.
Dlatego.
A nie, zostaw! Oj, przyszła. Jesteśmy w słoiku. Trzeba było nie wchodzić na tą grę o takiej godzinie. Ona nam pisze, że nie powinniśmy wchodzić na grę o trzeciej w nocy. Ej, to już był nasz błąd, pa- Patty. To był mu nasz błąd może.
No chyba, chyba tak, ale no, no chyba każdy może tu być, no.
Ale... No każdy może grać w tą grę, bo ta gra jest dla wszystkich i dlaczego ja nie mogę wchodzić?
Właśnie, dlaczego akurat nie możemy tu być? Dlaczego jesteśmy w słoiku, halo?
Wypuść nas! Wypuść nas!
Wypuść nas!
To są stłumione emocje, czyli jesteśmy w słoiku zamknięci, ale to jest gra. Ja mogę grać. SmileSlow Team może grać! Wszyscy mogą grać w, mojego w, team, w moim teamie! SmileSlow Team! SmileSlow Team! SmileSlow Team! Smile... <laughs> Dobra, odbija mi. No, ale każdy jest SmileSlow Team. <laughs> Nie? SmileSlow Team! Jesteś SmileSlow Team? Teamie jesteś SmileSlow Teama? <laughs> Ej, czekaj, do niej napiszę, czekajcie. Bo ona chyba nie słyszy. Jesteś, czekaj, jesteś w teamie Smile Slow Team? O, zapytałem się tutaj, patrzcie, wiadomość moja u góry się wyświetliła. Napisała, nie jestem w twoim teamie! Z caps locka, co, nie jesteś w moim teamie? Ale wszyscy są w moim teamie. O nie, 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 nie chcę być tu z nią, zwariuję z nią, zwariuję, zwariuję, dobra. Ja uciekam, czekaj, mogę przejść tutaj, okej, przyszedłem gdzieś, ale...
O nie, zosta- zostawiłeś mnie z nią, nie mogę się teleportować!
Yy... O nie, Patty!
Ona mi coś robi, ona mi coś robi!
Patty! Patty, gdzie jesteś, Patty?
Ona mi coś robi!
O nie, zostawiłem Patty! O nie, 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 zostawiłem Patty! Ją samą z... O, o, był, to był mój błąd, teleportnąłem się przez przypadek, przepraszam, Patty, gdzie jesteś?
Majslo, gdzie jesteś, bo ja się boję.
Jestem y, na jakimś boisku, o, widzę boisko, jak grają w piłkę, jakieś dzieci grają w piłkę, chyba nie, to, to dorośli, nie wiem. Ktoś gra, ktoś gra w piłkę.
Powiedz mi, gdzie się teleportowałeś, bo ja się boję.
A nie wiem, gdzie się tele... Czekaj, gdzie ja się teleportowałem. E, ojcowie kierują kwaterami, jakieś ojcowie, coś, ojc, ojcowie grają w piłkę.
Majslo, ona, ona wzbudziła we mnie emocje strachu, ja się boję, ja nie chcę tu być.
Co jest grane? Ej, co się z tobą stało, Patty?
Ona spowodowała, że ja się boję.
O nie, Patty jest bardzo przeraźliwa.
Boję się.
Masz emocje bania się. O nie, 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 tylko nie to, tylko nie to.
Aaa! Co ona robi?
Patty.
Patrz, o, co, co, co się dzieje ze mną?
Jaka jesteś w szoku. Co ty masz? Ona ci dała.
Co tu się ze mną dzieje?
To wszystko przez nią.
O.
Inside Out sześć sześć, to wszystko przez nią się dzieje. No ja stąd uciekam w nogi, bo ja się boję was. Skrzynia. Okej, jestem w skrzyni. Biegnę do domu, tam jest jakiś dom. Biegnę do domu, uciekam. O, to jest jakaś skrzynia? Co to za skrzynia? Yy, o nie, oni się pojawili. Biegnę do jakiegoś domu. Ej, teleportowałem się do wspomnień chyba, to są kulki wspomnienia, tak mi się zdaje. Idziemy do jakiegoś domu. Ej, tu coś jest, jakiś domek, może tu zamieszkam, tam coś leci w ogóle. Co to za dom? Ej, kogo to jest?
Dobra, wejdźmy tam do środka. Tutaj na czerwono się pali. Nie wiem, czy ja powinienem wchodzić. Na czerwono alarmy są chyba. Dobra, wbiegamy do środka. Mm, tam coś leci. Wow, jakie kolorowe, jakie ład-, ładne. Ej, patrzcie, co tu leci. Wow, jakieś wstążki kolorowe, ale ładne. Ulala, pierwszy raz tak widzę. Dobra, idziemy teraz do domu. Tu jest jakiś dom. Nie, to nie jest dom. Co to kurde jest? Ja myślałem, że to dom jakiś. Serio? To nie jest dom, to są jakieś yy, te wbite nożyczki w karton? W siery. Co to siery? Yy, dziwne. Nie, nie ma tu domu, myślałem, że tu zamieszkam. Ej, tam coś jest w ogóle ściągnięte. Dobra, uciekamy w nogi. Patty, o nie, ona przyszła za mną. Skąd wiesz, gdzie ja jestem? Ona zawsze wie, gdzie ja jestem. Jak ty mnie doganiasz w ogóle? To się mega dziwne, zaraz ci się coś stanie. Co? Co mi się stanie? O nie, o nie, o nie, zostaw mnie tymi rękami, ej, trzyma mnie za rę-, oła. O, o, trzyma mnie, trzyma mnie. Napisała, że coś mi się, oła, dostałem. Co ty mi zrobiłaś? Dostałem jakąś kulkę. Ej, rozjaśnia się. Zrobiło się bardziej fioletowo. I dostałem jakąś kulkę. Co to za kulka? Co ty mi zrobiłaś, Inside sześć sześć? Co jest? Ej, zostałem tym! Jak on ma obawa, on się nazywa chyba lęk, strach czy co? Nie, ja mam taką twarz i się boję. Nie, dla niej nie, nie chciałem być. Zostaw, ja jestem pomarańczowym czym? Teraz zostaniesz już na zawsze. Ej, czym ja jestem? Kto, co za postać była? Bo już nie wiem, to jest lęk, strach, obawa? O nie! Pamięć niepokoju. Jestem, nie, jestem taki z obawą, obawą jestem, że mam lęk, że a, co się stanie, co tego? Mo, o, zamieniła mnie w emocje, nie chcę być, nie chcę się cały czas bać. Patty, gdzie jesteś?
Jestem w podświadomości.
Patty! Mam kulę jakąś i biegnę z nią. Dobra, biegnę do jakiegoś pomieszczenia, tam na dole coś się świeci w ogóle białego. Spróbuję tutaj może coś zrobić. Musimy z tej gierki uciec jakoś. Teraz wejdźmy tu, tam ktoś stoi w ogóle. Ej, to są jakieś pomniki. Tu stoi tata, mama i ona?
Ja znalazłam jakieś schody, chodźmy tu, do podświadomości.
Tak mi to... Schody? Dobra, ej, tu są jakieś pomniki dziwne, nie wiem, co one oznaczają, ale tam są kolejne. Dobra, do podświadomości mnie wzywa Patty, więc chodzimy do podświadomości. E, stłumione emocje, nie? Gdzie to było? System? Podświadomość. Bum, jestem. Okej, jestem, jesteś, Patty.
<gasps> Jak ty wyglądasz?
Jestem teraz obawą i ty jesteś, ty się boisz, ja się boję, ja mam obawę, ty masz lęk. O nie, wszyscy mamy jakieś dziwne. Napisała SmileSlow, jesteś w opałach. Jestem w opałach teraz. O, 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 co teraz będzie, co będzie, będzie.
Patrz, tutaj są jakieś schody, uciekajmy, może tutaj jest zejście gdzieś.
Uciekajmy, uciekajmy w nogi, w nogi, w nogi, dawaj Patty szybko.
Szybko! Ale tutaj shift nie działa!
O nie, tutaj jeszcze przyspieszyć postaci nie możemy, ale w miarę szybko biegniemy. Dobra, dawaj, schodzimy na dół.
Uciekajmy, uciekajmy.
Są jakieś schody na, na dół, ale...
Co ona nam zrobiła o trzeciej w nocy?
Ale my nie wiemy dokąd, nie wiemy dokąd. Teraz tam zejdziemy i zobaczymy, co będzie na dole. Ale pierwsze, sprawdźmy moją paczkę ze SmileSlow Team. Mam paczkę i tutaj właśnie w tym kartonie pomarańczowym, moim eleganckim napisanie Smile, napisane SmileSlow Team. O, uwaga, otwieramy, zobaczmy, co mamy w środku.
W tym ładnym kartoniku. O, jest opaska odblaskowa, będę wyciągał, wam pokazywał. Opaska z mojego sklepu, na rękę, puu! I się sama zawija elegancko, ładnie pasuje. I mamy też czapkę niebieską, inne kolory też są, widzowie. Jest różowa, niebieska, pomarańczowa, więc możecie mieć różne. Z emblematem trzy D, siateczka z tyłu. Jeszcze dalej. Mamy frisbee! SmileSlow Team do rzucenia frisbee na lato, na piasek, na trawę, wszędzie akurat. Na, w domu <laughs> można sobie porzucać. O, jeszcze kubek pomarańczowy z naszą wioską w środku. Patrzcie, ile rzeczy w tym kartonie się zmieściło. Ten kartonik jest duży. I jeszcze, jeszcze mamy zdjęcia nowe! Do każdego zamówienia to są gratis wrzucane do każdego opakowania, czy kartonu, czy foliopaku. Właśnie tutaj wrzucamy nowe zdjęcia. Jedno wlatuje. Możecie trafić albo te, gdzie byłem przy najwyższym budynku na świecie, albo przy pustyni, albo na, w helikopterze jak leciałem. Jedno zdjęcie dostajecie, tylko jedno zdjęcie jest wrzucane. A spośród trzech. A te nie wiadomo jak traficie. Może ten, może ten. Wpadajcie zacząć na smileslow kropka p l. Dobra, a my tu dajemy teraz z boku to i przechodzimy. Idziemy schodzić e, tam na niżej, na schodach. Uwaga. Schodzimy, schodzimy. Dawaj, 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 Patty, idziemy, idziemy. Zobaczymy, co tam będzie. Na dół, na dół, ona ściga.
Czy tam jest jakieś wyjście?
Ej, gdzie ona? Nie ma jej. Ej, nie ma tej Inside Out sześć sześć, nie ma.
W naszej podświadomości.
Ej, jest, jest zejście, jest zejście, wielkie drzwi. Patrzcie, wchodzimy.
Mówiłam!
Wchodzimy, to się trzęsie. Ej, tu coś się dzieje. Widzisz, co się dzieje z ekranem, patrz. Widzisz to?
O! Coś się dzieje z ekranem.
Co się dzieje, coś się dzieje tutaj, patrz, jak u góry spojrzysz, tą ściana, ta ściana jakby.
Ojej!
Dobra, idziemy tutaj, idziemy tutaj, wchodzimy, uwaga, jesteśmy w jakichś wielkich drzwiach, gdzie jest yy, dużo drzew, ale te drzewa są bardzo wielkie.
Widzę, widzę.
O nie, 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 nie.
Ale ciemno tu jest. Szybko, szybko musimy uciekać. Zwiewajmy z tej podświadomości.
Ej, tu są kolejne drzwi. Co jest jakieś... <gasps> Schody na dół jeszcze bardziej! O, do czego są te schody?
I nie można przejść. To coś trzeba tu odblokować chyba.
Możemy odblokować to, kliknąć i przejść tam niżej. Jak, gdzie my jesteśmy? Nie wiem, czy to było w filmie. Patrz, dalej to się ciągnie. Co tu jest? Co to jest? Ja się pytam, ej. Tego nie było chyba.
<gasps> Yy,
Patrzcie, tu ktoś leży. Tu ktoś leży! Ale nie wiem kto. Nie wiem, kto to jest.
Ktoś, ktoś tu został... No.
Ktoś tu leży. Ej, znaleźliśmy jakąś ciekawy sekret. O nie, o, jest obawa. Coś będzie teraz, co będzie teraz? O nie, o nie, o nie, o nie, co teraz będzie, co teraz będzie, co teraz będzie?
<laughs> Jestem przerażona, ja się boję, ja nie chcę tu być.
Teraz będzie, co teraz będzie, nie wiadomo. Co nami się stanie, co z nami się stanie, co się z nami stanie.
Oj, o nie, tylko nie to, najgorzej.
Stąd nie uciekniecie. O nie, widzowie, co teraz będzie z nami?
Nie chcę tak skończyć.
Co będzie z nami, co będzie z nami, widzowie? Napiszcie w komentarzu. Aaaa!
Aaaa!